Dwa dyski dwa i pół cala zamontowane wewnątrz starego laptopa. Czy jest to w ogóle możliwe? W tym odcinku pokażę Wam, że jak najbardziej tak. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Ja na tym kanale już wielokrotnie pokazywałem, w jaki sposób wymienić dysk H D D dwa i pół cala w laptopie na dysk S S D. Jednakże nie pokazywałem, co można zrobić ze starym dyskiem H D D, który jest w stu procentach sprawny. I słuchajcie, on wcale nie musi trafić na półkę, żeby się na niego kurzyło, bo może nam posłużyć jako dodatkowy magazyn danych. I w tym materiale wideo chciałbym Wam pokazać, że jak najbardziej jest to możliwe, aby w starszym laptopie jednocześnie zamontować dwa dyski dwa i pół cala. W tym celu będzie nam potrzebne pewne akcesorium, jakim jest ramka montażowa na dyski dwa i pół cala. W takiej ramce można zarówno zamontować dysk H D D, jak i S S D. W moim przypadku jest to ramka od producenta Lanberg, model I F myślnik SATA myślnik trzynaście. Do tej ramki można zamontować, tak jak już wspomniałem, dyski H D D oraz S S D o maksymalnej wysokości dziewięć i pół milimetra. Instalacja jest bardzo prosta, na zasadzie plug and play, co oznacza, że nie musimy tutaj instalować żadnych dodatkowych sterowników. Za chwilkę pokażę Wam, co w takim opakowaniu się znajduje. Dodatkowo ja będę tutaj w tym laptopie, który jest obok mnie, wymieniać jeszcze dysk. I ten dysk H D D, który znajduje się tutaj aktualnie, zostanie zamieniony na dysk od producenta Seagate serii Barracuda o pojemności dwieście pięćdziesiąt gigabajtów. Natomiast dotychczasowy dysk H D D trafi właśnie tutaj do tej ramki montażowej. Cała operacja zostanie przeprowadzona na laptopie od producenta Lenovo. Jest to model z serii ideapad o numerze G pięćset osiemdziesiąt. To chyba tyle tytułem wstępu. Ja zaraz przenoszę się na stół serwisowy i będziecie mogli krok po kroku zobaczyć, jak taką operację na przykładzie tego laptopa się właśnie wykonuje. Zapraszam do oglądania materiału. Zanim przystąpię do operacji wymiany dysku z H D D na S S D oraz montażu dysku H D D do tej ramki montażowej, to najpierw chciałbym Wam pokazać, co znajduje się wewnątrz takiego opakowania po zakupie.
Ale zanim to zrobię, to chciałbym Wam jeszcze o czymś powiedzieć i powinienem to tak naprawdę zrobić na początku tego nagrania, a mianowicie, moi drodzy, taki zestaw, taka ramka montażowa wraz z dyskiem dwa i pół cala, nieważne czy H D D czy S S D, jest montowana w miejsce istniejącego napędu optycznego, czyli napędu C D, D V D bądź Blu-ray. Niestety, ale coś kosztem czegoś. Dlatego też istniejący napęd optyczny trzeba najpierw wymontować, a w jego miejsce włożyć właśnie taki zestaw. Tą ramkę wraz z dyskiem. Ok, otworzę teraz opakowanie i pokażę Wam, co znajduje się tutaj w środku. We wnętrzu otrzymujemy samą ramkę, sam adapter na dyski dwa i pół cala, śrubokręt, za pomocą którego możemy przykręcić śruby, które też znajdują się w zestawie. No ja go osobiście używać nie będę. No i mamy tutaj jeszcze same śruby montażowe. Mamy tutaj cztery śruby do zamontowania dysku dwa i pół cala wewnątrz adaptera oraz mamy tutaj trzy śruby, za pomocą których możemy przykręcić element mocujący cały adapter do reszty laptopa. Także tak to tutaj wygląda w środku. Jak widzicie, nic więcej tutaj we wnętrzu nie ma. No to co? Ja zabieram laptopa na stół i zaczynamy całą operację. Długość całej operacji zależy tak naprawdę od konstrukcji samego laptopa i od tego, jak prosty mamy albo jak utrudniony mamy dostęp do samego dysku, czy też napędu optycznego. W przypadku tego laptopa tak naprawdę wystarczy odkręcić dwie śruby i już mamy dostęp do dysku, który znajduje się pod tą pokrywą, oraz do śruby, która mocuje napęd optyczny. No to zaczynam. W pierwszej kolejności, tak jak zawsze, należy najpierw wyjąć baterię. Teraz wystarczy, że odkręcę właśnie te dwie śruby i już będę mieć dostęp do dysku oraz napędu C D D V D. Tak jak widzicie, jest dysk, teraz go sobie od razu wybuduję. Może dam trochę bliżej, żebyście też widzieli. Teraz dysk wystarczy wysunąć i już wyszedł. Tak jak widzicie. Resztę laptopa dam sobie na razie na bok, bo teraz musimy wyjąć dysk z tak zwanych sanek. Wystarczy odkręcić cztery śruby.
No i dysk wychodzi tak, jak widzicie. W jego miejsce wkładam nowy dysk S S D. Jak widzicie, jeszcze jest tutaj zapakowany w folię. O, odwrotnie, tak powinien ten dysk być. No i przykręcam z powrotem śrubę. Ok, dysk zamontowany w sankach może trafić z powrotem do laptopa. No i teraz wystarczy go zabezpieczyć. Moi drodzy, i już. Dysk S S D jest zamontowany w miejsce dysku H D D. Przechodzimy teraz do kolejnego etapu, a mianowicie będziemy demontować napęd optyczny i w tym celu wystarczy odkręcić jedną śrubę, która znajduje się w tym laptopie tutaj. Po jej wykręceniu sam napęd będzie można wysunąć. Jak widzicie, napęd wyszedł. Resztę laptopa na razie dam sobie na bok, bo teraz będziemy musieli zrobić pewną rzecz, a mianowicie musimy zdemontować tutaj ten front z tego napędu, ponieważ on trafi do ramki montażowej. W samej ramce montażowej tutaj front też jest demontowalny. Zaraz Wam pokażę, jak się to robi. W ramce powinno to pójść nieco prościej. Należy, należy to robić dosyć delikatnie, żeby nie wyłamać tych mocowań. Tutaj sprawa będzie prościejsza. Tak jak widzicie, tutaj to w miarę szybko schodzi. Także to nam nie będzie potrzebne.
Tak to wygląda po zdemontowaniu. No i to samo musimy zrobić w napędzie optycznym. Jednak tutaj sprawę sobie nieco uproszczę, bo otworzę sobie ten napęd. Wystarczy jakiś cienki przedmiot, igła i wystarczy włożyć igłę, czy też tak w moim przypadku mój otwieracz, tak zwany do napędów, w miejsce awaryjnego otwierania. Napęd nam się wysunie, jak widzicie jest otwarty. No i tutaj trzeba podważyć też ten plastik. Też trzeba uważać, żeby to robić delikatnie. No jak widzicie, już to wychodzi. No i front zdemontowany. Napęd sobie zamknę. Mogę sobie nawet zamontować ten element z ramki montażowej tutaj w miejsce napędu. Dobra, to dajemy sobie na bok. Teraz tak. Jeszcze widzicie jedna rzecz. Z napędu musimy jeszcze odkręcić mocowanie, za pomocą którego całość przykręcimy do reszty laptopa. To na razie też sobie dam na bok. Tutaj wystarczy odkręcić dwie śruby. Ok, teraz mogę odłożyć napęd na bok. No i tutaj mamy adapter z powrotem. I dokładnie w ten sam sposób przykręcam ten element do ramki montażowej. Mamy, tak jak widzicie. No i teraz możemy sobie przykręcić dysk do samej ramki. Dlatego będę potrzebować cztery śruby, które są tutaj w zestawie. A te trzy sobie schowię z powrotem, bo one potrzebne nie będą. Dysk wystarczy włożyć. Tak jak widzicie, on wchodzi tutaj fajnie i teraz wystarczy go wsunąć w gniazdo SATA. No i całość teraz wystarczy zabezpieczyć tutaj od dołu czterema śrubami.
I tak gotowy zestaw. Jeszcze wymaga front panelu. Zaraz go sobie tutaj wrzucę. Jest zmontowany normalnie na wcisk. Tak jak widzicie, całość jest zmontowana i jest gotowa, aby włożyć ją z powrotem do wnętrza laptopa. I to też właśnie teraz zrobię. Także jest tutaj z powrotem laptop. Całość wsuwam do środka. No i zabezpieczam śrubą. No i gotowe. Teraz wystarczy założyć maskownicę. No i przykręcić. No i ostatni element to włożenie baterii. Gotowe. I na tym, moi drodzy, tak naprawdę kończy się proces wymiany dysku z H D D na S S D oraz montażu dysku H D D do ramki montażowej. Teraz pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda w BIOSie, czy oba te dyski są wykrywalne, bo to zapewne też Was interesuje. Ok, laptop został już odpalony, wszedłem sobie do ustawień BIOS i jak widzicie, tutaj mamy wykrywalne dwa dyski. Pierwszym jest dysk Seagate Barracuda S S D o pojemności dwieście pięćdziesiąt gigabajtów, a drugim Seagate o pojemności pięćset gigabajtów i jest to nasz dysk H D D, który został zamontowany w miejsce napędu optycznego. Także jak widać, wszystko się zgadza. Ja teraz przystąpię do instalacji systemu operacyjnego i wracam do Was już za chwilę. Instalacja systemu operacyjnego Windows dobiegła końca. Ja bym chciał Wam jeszcze pokazać, w jaki sposób same dyski są widoczne i wykrywalne pod kontrolą systemu operacyjnego Windows dziesięć. W tym celu skorzystam z wbudowanego narzędzia w sam system, a mowa tutaj o zarządzaniu dyskami. Do samego narzędzia można dostać się w bardzo prosty sposób. Wystarczy najechać kursorem myszy w dolny lewy róg na przycisk Start, kliknąć prawym przyciskiem myszy bądź prawym przyciskiem touchpadu i wybrać z listy Zarządzanie dyskami.
Jak widzicie, oba dyski są tutaj wykrywalne. Pierwszy dysk o pojemności dwustu pięćdziesięciu gigabajtów, jest to nasz dysk S S D Seagate Barracuda, na którym został zainstalowany system Windows dziesięć. No i mamy tutaj dysk numer dwa, jest to dysk H D D o pojemności pięciuset gigabajtów, który został zamontowany do ramki montażowej w miejsce napędu optycznego. No i na tym tak naprawdę kończy się to nagranie. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli ten film Wam się spodobał i był dla Was w jakiś sposób pomocny, to pozostawcie komentarz pod tym nagraniem, łapkę w górę, a także zapraszam Was do oglądania innych materiałów, które dostępne są na kanale serwisu komputerowego kdata. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!